Siemaneczko, ja jestem Przemek Przemej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj wbiłem sobie setny stopień karnetu bojowego. A więc jeśli tego jeszcze nie robicie, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale, no i lecimy. Znaczy nie wiem, czy mi się w sumie uda to wbić. I może dam solo, a nie oddziały. Dobrze, więc ja uważam, że najlepszym e, jakby sposobem wykonania tego wyzwania będzie polecenie na Starka, ponieważ no na Starku jest, myślę, że no najlepsze samochody są i przelecę sobie przez Nowy Jork, tu wszystkie sobie przelecę. I to jest pierwsze wyzwanie, żeby przejechać dwadzieścia tysięcy metrów motorówką, <laughs> tak, motorówką, yy, autem i żeby zlikwidować kogoś jadąc autem. Więc lecę od razu po auto sobie i przejeżdżam tego typa. Albo nie przejeżdżam. Ten jest. Ten jest pierwszy. Ta. Dobra, już jestem dead. Sorry, sorry! Dobra. Jestem dead. So really jestem dead. Najgorzej. Tak nie miało być. Tak też nie miało być. So really, nie miało tak być. Nie, tak też nie. Nie chcę zginąć tak szybko. O, ile tu jest ammo. To też się przyda do wbicia levela. Dobra, zabił tego typa. Pokcząp. Patrzcie, jaki lód. Pasowałoby zabić tego ducha. No nie! Jeszcze ten robot.
No więc... Mm, tyle by z tego było.
No więc teraz na pewno się już musi udać. No teraz yy, wymorduję wszystkich. Tak, wymorduję. YouTube, nie usuwajcie mi tego filmu. Yy, tak. Yy, więc yy, wszystkich pozabijam. Yy, tutaj w sensie yy, boty to są. To jest tylko gra komputerowa, jak coś. Yy, więc pozabijam, wezmę sobie Lambo. Mm. W sumie nie będę miał wtedy kogo zabić. A tak, ale zrobię przynajmniej jedno wyzwanie. Tam.
Dobra, czy to jest pompa? Dobra, to jest pompa, więc ona się przyda. Yy, ammo jakieś biorę. Czy jestem sam? Czy gram nadal pompę? Czy mam dużą potkę? Gdzieś jest typ. O, skrzynka. Skrzynka się przyda, ponieważ z niej jest dużo y, expa. Z tej też. Okej, więc idę po bota. To będzie na pewno ten grubas. Dobra, wywalam to. Mam plecy. E, dobra. Jakby robi się niebezpiecznie, to może faktycznie to wezmę? O nie. Nie strzelaj do mnie. Dobrze, dzięki. Mam zlikwidować ich, dobra. No ja dobra, zabiłem. Sorry, nie umiem jeździć tym. Dobra, zabiłem kogoś. No i co, nie zaliczy mi się. Wiedziałem. Dobra, teraz ich nejdami dojadę. Okej. Kolejne te nejdy rzucam. Polskie nejdy. Dobra. Z Ironmana wypasowało. Co? Skąd? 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 Skąd ona wala? On gdzieś tu jest. Nie, co za grubas. Nie, dobra, gruby. Daj sekundę, gruby. Ej, chcę jeszcze pożyć. Ty też. No ile ty masz H P, byku? Dobra, chodź, chodź tu. Co za grubas. To.
No, co się stało? Jak robot Starka? Mój robot Starka. Fajnie. Fajnie, naprawdę fajnie. Dobra, yy, to w sumie można zrobić teraz jedno, jedyne zadanie, które można zrobić. Tak źle się wypowiedziałem. A zjemy się ammo. Yy, dobra, więc co mogę teraz zrobić? Yy, czemu tu leżą moce? Okej. Nie wiem, co tu się stało. A zjem sobie. Legendarne bronie. Mityczne. Głodny byłem akurat. No więc lecimy dwadzieścia tysięcy kilometrów. Znaczy metrów.
Way up or down. Don't be up. Way up or down. Don't be up.
I tutaj ogółem dźwięk się nie nagrał. No, ale oglądajcie.
Uwaga, przepraszam, że przerywam, ale w tym miejscu cały odcinek się zmienia, ponieważ yy, no nie nagrał się ten dźwięk i stwierdziłem, że nagram bardzo dobrą gierkę. Yy, zrobiłem bardzo dużo fragów, więc oglądajcie. No i elo.
Wrong way up or down. Wrong way up. Wrong way up or down. Wrong way up. Wrong way up or down. Do that do pain down. Wrong way up. Wrong way up or down. Do that do pain down. Wrong way up. Wrong way up or down. Do that do pain down. Wrong way up. Wrong way up or down. Do that do pain down. Wrong way up. Wrong way up or down. Do that do pain down. Wrong way up.
Niestety się wszystko nie nagrało, no i no mam tylko screena, co mi przykro.
Z merchem mentosowym, Boże, jestem Mentos. Bardzo lubię łykać Mentos, ona lubi łykać Mentos. Mą ekipa żuje Mentos, inne składy patrzą bledno. Na inne ekipy mamy srogo wywalone. Doprowadzimy do tego, że Mentos będą palone, a nie bardzo lubię łykać Mentos, ona lubi łykać Mentos. Mą ekipa żuje Mentos, inne składy patrzą bledno. Na inne ekipy mamy srogo wywalone. Doprowadzimy do tego, że Mentos będą palone. Cztery paki w jeden dzień, nie wiem, czy to bezpieczne.